Witam na moim kanale wieczorową porą. Przyszłam zrobić placyk zabaw. No i już zrobiłam. Poza kilkoma foliami aluminiowymi nawet grosik nie wpadł. No ale to nic. Przejdę jeszcze na jeden plac. Może tam coś będzie. Do zobaczenia. No i koniec na dzisiaj moich poszukiwań, ponieważ drugi placyk zabaw jest oblegany przez młodzież. Nie dzieci, przez młodzież. Także nawet nie ma szans, żeby sobie pogrzebać. No cóż, bywa i tak. Dziękuję za uwagę. Wypatrujcie nowych odcinków. Jak się podobało, zostawcie suba. Już niewiele brakuje do stówy, tam bodajże dwadzieścia cztery suby i będzie stówa. Także powolutku do przodu. Życzę dobrej nocy. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu.